Połowę października od lat uważa się za złoty czas dla handlujących na jarmarku w Nowym Targu. To bowiem sezon najlepszych utargów i największego ruchu, a jeśli dopisuje pogoda, to również jedne z najpiękniejszych dni w całym roku kalendarzowym, kiedy jarmark tętni życiem i mieni się kolorami jesieni. W tym roku październik spełnił nadzieje i oczekiwania kupców. Frekwencja jest porównywalna do tej sprzed pandemii. Na Nowej Targowicy można spotkać w tych dniach nie tylko całe rzesze Słowaków, ale i wielu rodzimych klientów, którzy zaopatrują się przede wszystkim w znicze i sztuczne kwiaty przed Dniem Wszystkich Świętych. Wybór tego asortymentu jest na jarmarku ogromny. Znajdziemy towar w różnym stylu, nierzadko unikatowy. To gotowe wiązanki, ale i elementy do samodzielnego wykonania stroików. Sprzedawcy są tak zajęci obsługą klientów, że nie sposób zamienić z nimi słowa. Dlatego dziś przed kamerę zaprosiliśmy gości odwiedzających jarmark w Nowym Targu.
Szukamy, co się nam zapłaci, to sobie kupimy, kiedy nam da co trzeba.
Mhm.
Takie.
Czy, czy na Słowacji też jest zwyczaj kupowania kwiatów, zniczy w tym?
Tak, bude u nas, bude aj tu sviatok Všech svätých, tak sme prišli popozerať na venčeky, na kvety.
Mhm. I to tak samo jak w Polsce się kupuje i dekoruje.
Tak, tak, tak. I švečky, i kahance, nie? I s kamarátkou sme prišli, taký malý výlet sobie zrobili.
My jesteśmy tutaj w sanatorium i przy okazji chcemy pamiątki kupić.
Dzień dobry, świeczki, świeczki na, na, na groby.
Mhm. I widzę, że kwiaty, kwiaty też jakieś wiązanki.
Tak, kwiaty, tak, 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 oczywiście na groby.
Jest, jest duży wybór, co pani powie na temat...
Jest duży, no ja jestem tutaj po dziesięciu latach, także dla mnie jest duży wybór.
Aha, aha.
Jest, jest duża różnica.
Tak?
Tak, tak, ja jeszcze byłam na starym targowisku, także dla mnie jest duża różnica.
Podoba się pani tutaj na tym nowym?
Podoba, podoba. Mhm.
Konkretnego, konkretnego krowki, krowki, a konkretnego, co się nam patrzy, to sobie kupimy.
Nic konkretnego.
Październik to także sezon na kiszenie kapusty. Jak się okazuje, amatorów tego rodzaju domowych przetworów na zimę wcale nie brakuje. Na jarmarku w Nowym Targu sprzedawcy wychodzą w ich kierunku ze specjalną usługą i szatkują główki kapusty na miejscu. Warunek to zakup minimum dziesięciu kilogramów produktu.